Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta e, na nowej becie. W tym odcinku pokażę wam, co zrobiłem, bo troszeczkę zrobiłem, no chcąc nie chcąc. I to w sumie też przez przypadek, bo mm, nagrywałem odcinek i mi się, kurczę, nie nagrał za dobrze, więc no musiałem, muszę tutaj to powtórzyć. Tutaj farmę kaktusa zrobiłem. Znaczy farmę kaktusa, no na live zrobiłem farmę kaktusa, ale tutaj taką obudówkę do niej zrobiłem. E, oczywiście, oczywiście tutaj mówię, e, mówię tak, tutaj sobie zejście zacząłem robić, tutaj jakiś może magazy-, magazyniek zrobię, może coś innego, magazyniek. Ja pierdzielę, ale mi się słowa mylą, kurde. To jest coś nie tak już ze mną. Tutaj jeszcze, o, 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 kaktusy trzy. Trzy, ja, wiecie co ja muszę zrobić? Ja muszę zrobić bardzo ważną rzecz, bardzo ważną rzecz. Otóż, otóż tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi, ja muszę tutaj te kaktusy posadzić. Więc, żeby je posadzić, nie mogę spać przede wszystkim. O, hopla, o. I niech sobie kaktusy rosną, wypadają. Ja to na razie zostawię tak jak jest, żeby to sobie rosło wszystko pięknie, ładnie. A ja chciałem się zająć dzisiaj tworzeniem tego to apartamentu, pokoiku. Z tego powodu, iż gdyż on jest niedokończony, on strasznie wygląda. Dobra, mi się odbija, bo kolkę sobie piłem. Aż za bardzo się odbija. Dobra, przede wszystkim stone. Stone. Tu nie ma, tu nie ma, tu jest stone i tu jest stone i będziemy dzisiaj sobie tak na luzie pokoik robić. E, wiem, miałem w tym tygodniu być wcześniej, miał być nawet jakiś live, ale niestety mi się, mi się to niestety nie udało. No cóż, trochę mi jest z tego powodu przykro, szczerze, że mi się nie udało, ale no mi się wydaje, że jest dobrze, że jestem chociażby teraz. No niestety wyszło jak wyszło. Zawsze by mogło wyjść gorzej. E, tak, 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 dobra. Tutaj na pewno, na pewno tak bym to chciał zrobić. O, pięknie. Teraz tak, myślę, myślę jakby to zrobić. Czy po prostu dotąd zrobić o...
Tutaj jeszcze jedno, y, ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mm, no to by nie wypadało tak. Dobra, tutaj musiałbym pochodnie sobie zbić. Szkoda mi materiałów. Mm, teraz tak, tutaj bym musiał, e, sobie zabudować, mm, zabudować od, y, podłogi. Mm, ścianę to tam zawsze mogę kiedykolwiek tam zrobić. E, dobra. E, tak, teraz wodę bym musiał jakoś zgarnąć. Holender, mi się program tutaj załącza zawsze. Zapomnę, znaczy program, no aktualizacja Javy zawsze zapomnę ją zaktualizować, ale mi się wydaje, że, e, że teraz, em, po prostu ją zaktualizuję w jakiś dzień. E, z tą aktualizacją Javy to jest po prostu czyste lenistwo, bo mogłem ją równie dobrze zaktualizować przed, e, przed, e, po prostu, mm, jak to się nazywa, e, przed zaczęciem odcinka, bo przecież to długo nie trwa, ale no ja to ja. Oczywiście. Mm, tak, teraz tutaj byśmy musieli pocisnąć. Em, dobra, tutaj sobie taką ściankę zrobimy, o. Teraz tak, tutaj jak ja tutaj to stworzyłem, bo w taki sposób, nie no, za dużo drewna by mi tutaj szło. E, ja tutaj, e, postanow-, postanowię zużyć, e, Brickstone'a. Brickstone'a postanowię zużyć tutaj na górę. Dobra, i tutaj na górę Brickstone, niech jest. E, Brickstone'a nigdy nie za wiele. No a szczególnie, że w tej wersji to jest jakiś nowy tam blok, to też możemy go wykorzystać, e, na kilka ciekawych sposobów. Możemy, e, tym blokiem się popisać, że jest, mm, że jakąś większą kreatywnością. Em, I tak się zastanawiam, bo tu mamy trzy. Tam raz, dwa, trzy. Mm, dobra, ja to nie umiem stawiać bloków w Minecrafcie, nie? To, to do tej myszki mówię, nie mogę się cały czas przyzwyczaić, że mi tak dziwnie ta myszka chodzi powoli. Dobra. Tutaj na cztery, no tutaj na trzy, przepraszam bardzo. I a tu dobra, tak już zostawię. E, tak już to zostawię. Tutaj będę musiał oczywiście Holender. E, wybaczcie na chwilę, ja ten, ja, ja to, em, Jawę, kurde, wezmę, wyciszę dźwięki. E, gdzie ja to? O. E, tu mam pyk, proszę bardzo. Cyk, fuch, cyk, fuch. I powinno być wszystko dobrze. Mm, dobra. Teraz powinno być dobrze, bo wyciszę dźwięki powiadomień.
Typowo zostawiłem jawę włączoną, ja to od aktualizacji włączonej i stwierdziłem, że a zrobię te mm, dźwięki po prostu wyciszę. E, no tak, tutaj będzie już troszeczkę zabawy. Hmm, dobra. Tutaj normalnie bym dał, dam normalnie w sumie Brickstone'a tutaj. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz. No i tak sobie dam tutaj Brickstone'a, jakoś to pomieszczenie sobie tutaj, mm, wiecie, zagospodaruję, będzie ładnie to wyglądać, będzie, będzie to pięknie wyglądać. Bynajmniej w, bynajmniej w moim odczuciu i w moich oczach będzie to wyglądać jakoś tak lepiej, ciekawiej. Dobra, tutaj tak, tak, o. Teraz tutaj ten blok, o, teraz tutaj. Wiecie, ja tam sobie mm, stwierdziłem, że sobie pogadam po prostu do was cokolwiek tam na, na, tym, na tym odcinku. E, jakieś takie spokojniejsze te odcinki muszą być, że, żebyście może też widzieli, jak ja tutaj sobie tworzę, czasami myślę, może coś tam ciekawego, śmiesznego powiem czasem. Zobaczymy, jak to tam, jak to tam się w ogóle tam przyjmie, bo mi się wydaje, że te przyspieszenia, no czasami będą przyspieszenia, ale mi się wydaje, że te przyspieszenia trochę zabijają u-, cały urok tego po prostu. Nie wiem, tak mi się wydaje, nie wiem, czy to jest moje dobre spostrzeżenie, czy też moje złe spostrzeżenie. Mm, tak, tak, tak. Nie wiem, czy by tutaj sobie nie przedłużyć, no to przedłużę sobie o, o chociaż ten jeden blok. E, dobra, tutaj jakieś drewno, co zgarniemy. E, spadło mi, nie spadło mi chyba, nie, zarąbiście, jest dobrze. Mm, jest dobrze. Mm, teraz tak. E, teraz tutaj, raz, dwa. E, teraz muszę te wszystkie bloki popodmieniać. E, co jest bardzo, że tak powiem, upierdliwe, ale no trudno się mówi. To teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tutaj możemy sobie zrobić na piątej kratce znowuż miejsce na jakieś tam pochodnie, na jakiś tam, a to cegłę się długo kopie, bo to jest chyba uznawane jako, tą, jako ta stara cegła, więc no niestety tak to wygląda. Dobra, tutaj pięknie, ładnie. Nie no wiecie, trzeba tutaj zrobić, udekorować troszeczkę to mieszkanie, nie i nie ten blok, tutaj miał być cobblestone.
Trzeba udekorować sobie to mieszkanie, ze względu na to, że no faktycznie, no kurde, będę przełaził. No i wszystko będzie wyglądać tak, nie wiem, brzydko, prosto. Mm, tak, ja myślę, że tutaj sobie damy szkło. Że tutaj damy, o, faktycznie szkło tak na dół. O, żeby to miało ręce i nogi. Żeby, żebym sobie mógł tutaj wyjrzeć i żeby się tutaj mógł, żebym tutaj mógł jeszcze się nie wywalić, żeby mnie żaden, żaden mobek nie, nie zabił, bo z tymi mobkami dzisiaj to jest różnie. Szczególnie, że nie lubię tutaj e, tych endermanów, a one bardzo polują mm, tutaj przy teleportacji. To też, też bym musiał tutaj sufit obniżyć, ale się zastanawiam, jakby to dobrze zrobić, czy po prostu wodę jakoś wylać, nie wiem. Ewentualnie może... Ej, bo tu mamy taki blok jak lilia wodna, po której będziemy mogli sobie chodzić, więc mm, to nam otwiera nowe możliwości, całkiem ciekawe możliwości. Hmm. Dobra, tutaj, tutaj, a dajmy sobie tutaj i dajmy sobie tutaj. Yy, nie, może inaczej, może inaczej, może inaczej. Ja tutaj siekierki w ekwipunku jak zwykle nie mam. Niestety, będę musiał coś z tym po prostu zrobić. No, idę po siekierkę, bo kurde, ja się będę męczył. Mówię, będę musiał coś z tym zrobić i siekierkę będę musiał zro- zrobić. A nie, to mam jedną i mam drugą siekierkę, więc jest um, dobrze. Więc jest dobrze, bardzo dobrze. Dobra, teraz tak. Tutaj sobie zrobimy tak, żeby to miało schemat jakiś konkretny. Dobra, tutaj przykładowo sobie postawimy właśnie jeden blok, drugi blok. I teraz tutaj tak, na pewno damy sobie kobla. I tutaj dajmy sobie na to, na to okno damy sobie w tym miejscu. Tak, żeby to wyglądało. Tutaj jedno całe takie okien, okiennice. Robimy całkiem ciekawy tutaj mm, domek. Wszystko oczywiście na spontanie robię, bo e, nie ma, nie ma co robić tego na, na ogólnie z jakimś planem, bo to domek, ale w ogóle ten księżyc mi się podoba, taki jakiś e, za każdym razem inny. A tam jest chyba północ. Z północy dobrze? Nie, mi się wydaje, że z północy nie wchodzi słońce, ale ależ mogę się mylić. E, trudno się mówi. Najwyżej się pomylę, nic się nie stanie złego.
Najwyżej mi nie zlinczujecie, hech. Nie no, żartuję przecież, ym, żartuję. Ogólnie wiem, dzisiaj pierdzielę głupoty, ale fakt faktem jestem dzisiaj strasznie, strasznie zmęczony. No ale no, miałem tam jakąś tam podróż, musiałem tam mm, ogólnie ogarnąć, ym, jechać przez ileś tam kilometrów i tak dalej i tak dalej. Miałem troszeczkę podróży, więc jestem trochę naprawdę po tej podróży zmęczony. Miałem już ją zaplanowaną dosyć spory czas temu. No i tak musiałem, musiałem jechać i nie, nie, niestety jestem zmęczony po prostu e, troszeczkę, troszeczkę. W sumie ile miałem godzin? cztery godziny? cztery godziny snu może miałem. Czy pięć godzin snu, jakoś coś takiego. Ciężko mi jest teraz no, na ten moment to wyliczyć i miałem taką, mówię, taką śmieszną przygodę, troszeczkę sobie po, po, pozwiedzałem e, świata i tak dalej, więc też jestem zadowolony, że zobaczyłem, odkryłem nowe po prostu miejsca jakieś tam. No i no wiecie, no podróżowanie jest jednym z takich elementów, które po prostu cieszą mnie. Bardzo, nie wiem, ja mam coś takiego, że bardzo lubię podróżować. To jest może już takie, takie moje, moje własne zdanie, znaczy własne zdanie, że podróżowanie może mieć tak wiele ciekawych elementów, ale też uwielbiam, uwielbiam coś takiego jak podróże, poznawać, zwiedzać nowe miejsca. Nie wiem, to jest jakoś takie, jakby to powiedzieć, to jest tak fajne uczucie, przyjemne zobaczyć coś, czego się nie widziało, albo coś, co się widziało w internecie na własne oczy. Pozwiedzać trochę świata. Hmm, dobra, tam będę musiał wykminić, jak tą ścianę zrobić, bo tam chcę ogólnie schody zrobić. Dobra, przede wszystkim tutaj sobie... Mm, yy, aha, koble, koble, koble. Miałem chwilę zawiesz, zawiechy, ale jest dobrze. No ale ogólnie napiszcie też, czy tam też lubicie sobie tam pozwiedzać, zobaczyć trochę świata na własne oczy <clears throat> i tak dalej i tak dalej. Czy nawet zwykłe okolice, bo nawet zwykłe okolice swo-, swojego miejsca zamieszkania mogą być strasznie ciekawe. Jakoś, jakoś jakby to powiedzieć, czy też macie w ogóle, czy też podzielacie takie zdanie, że lubicie po prostu podróżować, lubicie mm, zwiedzać świat. No gdzieś tu mam zombiaka po prostu ewidentnie, albo do góry, albo na dole, no jeszcze nie wiem. Mm. Hmm.
Tu będę musiał e, po prostu, o, zrobimy inaczej. Zrobimy inaczej. Tutaj e, całość pójdzie w szkło. E, teraz tak, tutaj tak, na dwa. Tutaj pójdzie szkło, tutaj pójdzie szkło. Dobra, to to jest bezpieczne. No i na tą ścianę by tutaj, mm, na tą ścianę by tutaj poszło sobie troszeczkę. Zrobimy tak, jeszcze tutaj miałem troszeczkę materiału właśnie tego drewna. Muszę pozbierać drewna poza odcinkiem. Ja, ja się może kimnę, ale aha, nie, myślę, że nie mogę spać przez to, że są potwory. Ale nie ma, jest dobrze. Ale właśnie, zawsze bym ch-, za-, zawsze ogólnie miałem takie... E, ja jestem ogólnie typem, który ma takie mm, marzenie, żeby po prostu zobaczyć jakieś tam miejsce i nie wiem, patrzeć się w nie. Nie wiem, lubię po prostu sobie, jakby to, jakby to nazwać? Ciężko mi jest to nazwać, yy, obrać w słowa, ale po prostu, o, widzę jakieś ładne, fajne miejsce, naprawdę bym się tam sobie tam posiedział, popatrzał w to miejsce, tak, tak po prostu bez, bez przyczyny, bez żadnych myśli, po prostu się patrzę w to miejsce, bo jest ładne i, i, i mi się podoba, nie? Nie wiem, czy wy też tak macie. To jest, kurde, to jest chyba jedno z najlepszych uczuć, jakie, jakie bynajmniej ja myślę, że człowiek doznaje w życiu. Bo całe życie przy komputerze, no niestety siedzieć nie wolno, bo nie, nie wolno go zmarnować. No ale trudno, no to jest takie moje zdanie, nie, nie, kto co lubi, nie? Nie chcę nikomu tam nic narzucać. Żebym teraz taką nawijkę zapodał, że żebym kurde nic praktycznie nie skumał. Dobra. Teraz tak, tutaj, tutaj bym musiał zrobić, o, cychów, dobrze, że więcej tych schodków zrobiłem. Chociaż musicie sami przyznać, że te schodki są ciekawym elementem ozdobienia w ogóle tego mieszkania. Tak dodają tego, dodają tego vibe'u. O, nowoczesne słowo w moim wykonaniu, że tak powiem. Żarcik taki. Dobra, trzeba tutaj po prostu więcej oszklić. Dobra, tutaj będę po prostu szklił to wszystko po, powolutku. Więcej szkła, więcej szkła. Dobra. I jeszcze jakiś sufit bym musiał wykombinować.
Nie wiem właśnie, czy bym chciał cały, cały sufit robić w półpłytkach, bo to by było strasznie męczące i po prostu zamiast tych półpłytek może bym użył, kurde, <clears throat> może bym użył, czego bym mógł użyć teraz, tak patrzę, że mam mało drewna. Hu, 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 o cholipka. Hello, Creeper. Co tam powiesz, mordo ty? O, shit, to było ryzykowne. <clears throat> Hmm. Wiecie co, jak na razie zostawiłbym po prostu, zostawiłbym tutaj wszystko wypełnione stone'em. Nie mam materiałów, naprawdę nie przygotowałem się, możecie mnie wyzywać w komentarzach, że się nie przygotowałem, ale fa- faktycznie się nie przygotowałem na ten odcinek. Miałem sobie zamiar jeszcze pozbierać drewno, a wyszło jak wyszło. Trochę zrąbałem, zrąbałem temat, ale mi się wydaje, że na razie może być coś w takim stylu właśnie, jakby to powiedzieć, coś w stylu właśnie stone'a. A może tak to zostawi, to będzie taki specjalny design, to wtedy nic nie musicie pisać. W sumie może faktycznie tak to zostawię. Ściany już dodają uroku. Tu będzie trzeba coś jeszcze wykminić. Boję się tutaj ko- kopać. Dobra, już, już się nie boję. Bo myślałem, że tu będzie gdzieś jakaś dziura, czy coś w tym stylu. Dobra, więcej, więcej stone'a. Dobra, więc mamy porobione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to nie, nie, nie pasuje tutaj. Bym musiał zacząć od innego narożnika, dobra. No ale mi się wydaje, że wszystko jest pięknie, ładnie tutaj porobione. A jeszcze tutaj, jeszcze tutaj i przejście. I przejście sobie tutaj zrobimy ten sufit. Tutaj już z tych półpłytek to wykorzystajmy. Dobra, więc tak wykorzystajmy. Teraz tak, jakby to dobrze zrobić. Dobra, zrobimy to tak. Hopla, hopla. Yy, hopla. Dobra, tak, tak.
Kurde, no wiedziałem, że coś, coś pójdzie nie tak. E, I tak, dobrze, jest pięknie, jest ładnie. Dobra, mi, mi się wydaje, że ten, że na tyle by w tym odcinku było troszeczkę. A nie, jeszcze tutaj musiałbym, o, dam, dam te dwa brick, dwa cobblestone'y, tak jak tutaj, będzie już wyglądać tak samo. I nie no, faktycznie powiem wam szczerze, powiem wam szczerze, że dzisiaj y, mało rzeczy zauważam, ale faktycznie mi się wydaje, że mm, ten pokoik y, całkiem spoko, mm, całkiem spoko się tutaj prezentuje. Mm, tutaj na pewno nie wiem, co bym chciał zrobić, ale mi się wydaje, że, mm, że tutaj będzie taki jeden z głównych pokoi, gdzie to jakiś dywanik może mm, czasne, to, ale tą wełnę będę musiał zebrać. E, idę teraz zobaczyć oczywiście moje kaktusy, czy tutaj coś się zrespiło. Jeden kaktus. E, jak to leci w ogóle? Halo, halo. Dwa kaktusy. E, dobra, więc to wygląda tak, że się tam kaktus zatrzymał, ale dobra, no ale większość kaktusów sobie zlatuje. Tu jeszcze jeden kaktus, dobra, ale ej, ta farma jest wydajna kaktusa. Po prostu musiałem zresetować grę. Ale dobra, mamy trzy kaktusy kolejne i to już mi daje... E, każdy kaktus daje tam większą możliwość e, rozmnażania kaktusów. Znaczy rozmnażania, no one się tak no, hodują, rozmnażają, jakby to powiedzieć. Najproś-, najprościej ujmując się rozmnażają. E, dobra. Więc jeszcze zobaczymy sobie na moją farmę zboża, którą też bym chciał powiększyć w najbliższym czasie, bo już jest no, troszeczkę mało wydajna, jeżeli chodzi o to, że ja tutaj same zboże praktycznie hoduję i praktycznie na samym chlebku człowiek żyje, tutaj w Minecrafcie oczywiście. To jest jeszcze chyba ten moment, to jest jeszcze chyba ta wersja, w której trzeba było chodzić na shifcie. W sumie później przez całe życie człowiek chodził na shifcie. E, właśnie przez tą betę. Ale tak się, tak się nauczyłem i tak jest po prostu mi, tak jest mi dobrze po prostu. Że jakoś tak dbam o te roślinki i jest wszystko dobrze. Dobra, przynajmniej ile zdobyłem sobie? sześćdziesiąt trzy mam te pszenicy, czyli mam bardzo dużo. Czyli nie, nie muszę się przejmować jedzeniem, mam wszystkiego, ten diamenty mam.
Jeszcze bym musiał farmę trzciny zbudować, żeby mieć e, enchanty. Hmm, no dobra, to nic, no taki kończę króciutki odcinek. Mm, e, taki kończę króciutki odcinek właśnie. Mm, chciałem, chciałbym jakąś puentę dodać, lecz żadnej nie posiadam e, na, na, tą, na ten moment. Więc do zobaczenia, do następnego odcinka. No i cześć!